Jechał z kurwą, zapnij pas, wciskam turbo, robię kółko M dwójką. Dzisiaj tańczę i chuj w jutro, ciepły bourbon, zimna cola. Uno momento, czas na gola, S P Z, Barcelona, Lewandowski, stara szkoła. Podkręcona, dwa sikory jak Maradona. Ona czeka podniecona, przepocona jak gruby polar. Twardy konar, łap go mała, Sinead O'Connor, łysa pała. Napierdalam prosto w cel, trzeba być, a nie tylko mieć.
Uno momento, mała chodź ze mną. Uno momento, jadę B M-ką. Uno momento, mała chodź ze mną. Uno momento, no weź nie pierdol. Uno momento, mała chodź ze mną. Uno momento, jadę B M-ką. Uno momento, parking pod Tesco, swą boską ręką, łap mnie za berło.